Jest taka osoba w Legionowie, której żadna władza nie straszna. Marek Dąbrowski, bo o nim mowa, od lat zajmuje się satyrą polityczną i jak sam mówi, na brak inspiracji nie może narzekać.
Obecnie ta seria, która tutaj powstała, jest około 200 rysunków. No tak naprawdę powstaje spontanicznie ze względu na tematy, które rządzący dają nam z dnia na dzień.
Ostatnia seria rysunków prześmiewa poczynania Prawa i Sprawiedliwości. Jednak, jak zaznacza Dąbrowski, każdy z polityków musi mieć się na baczności. Swoją kąśliwą satyrą prześmiewa wszystkich od prawa do lewa.
Swego czasu nawet miałem serię o naszym pośle Grabcu. Jeszcze starostą był. To właśnie to chciałem podkreślić, że to nie tylko PiS, każdy władca <laughs> rządzący ma to do siebie, że musi się liczyć z krytyką.
Niezależnie więc od tego, w jakich barwach maluje się krajobraz polityczny, spojrzenie na niego z przymrużeniem oka jest zawsze potrzebne. Dąbrowski ma tego pełną świadomość i dlatego nie poprzestaje z tworzeniem kolejnych prac.
Satyra jest tą krytyką, która kształtuje może poczucie humoru, no i daje obraz tego, czy opisywana w rysunku postać potrafi mieć dystans do tego.
Wszyscy, którym satyry przypadły do gustu, mogą śledzić twórczość legionowskiego artysty na Facebooku.